I kupiłem trawkę pod choinką. O właśnie. O i co jeszcze mogę powiedzieć? No byłem... <clears throat> Trzeba głośno rozmawiać, bo Krzysiek jest głuchy.
Nie wymieniaj mego imienia.
A i kupiłem jeszcze resztę rzeczy. Tam mam tutaj już niedużo. Jeden worek będzie. Musiałem kupić lepsze, większe worki. No i po prostu, bo jeszcze patrzyłem, jeszcze mam w szafie tam cały dres, dół Adidasa. Tam i koszulę mam. O, koszulę wyprałem. Tutaj mam. Będę powoli pakował, pakował i po prostu chcę stąd po prostu wyprowadzić się. Po prostu.